Trzy punkty, dwa bonusy. E, chyba nie będziesz zadowolony z takiego wyniku.
Ma pan rację, nie jestem.
No właśnie, czego dzisiaj zabrakło, aby to był ciut lepszy e, wynik?
No myślę, że w pierwszej serii pomocy toromistrza, e, a w ostatniej mojej serii, w której jechałem, no myślę, że junior, który jechał ze mną, miał plan na to, żeby wykonać taki manewr na pierwszym łuku, żeby mnie wypchnąć maksymalnie pod płot. Ja mogłem to taktycznie rozegrać, ale no szkoda upadać na siłę. No i tak wyszło, no punktowo nie jestem zadowolony, ale no jakieś pozytywy trzeba z tego wyjmować, że teraz to była najcięższa drużyna w całej lidze, najmocniejsza i, i teraz już powinno iść tylko z górki i na pewno będę pracował, żeby coraz lepiej się rozwijać, żeby punktować coraz lepiej i coraz lepiej jeździć.
Właśnie po finale Mistrzostw Polski Par Klubowych mówiłeś, że start jest, nie ma trasy. Tutaj czasami <laughs> dzisiaj bywało z tym, z tym różnie.
Ani jednego, ani drugiego.
Chociaż na trasie w tym jednym biegu to tam kości trzeszczały.
Tak. Z Kacprem Tkoczem, to co potem jeszcze sobie wyjaśniliście. Co najpierw cię wypchnął tutaj, a potem na nas ostatnim okrążeniu wszedłeś tak pod łokieć.
No, żeby go wypchnąć, żeby mu zrobić kontrę i, i się udało, tak?
Tak, a szło w stylu Nikiego trochę.
Całe szczęście, że Kacper był takim zawodnikiem, który nie upadł, który nie jest tak zwanym Neymarem i, i mam dzięki temu punkt. Eee, chwała mu za to, że się zachował tak jak facet e, i się bardzo z tego cieszę.
No właśnie, no ale jednak przegrywacie, trzeba szukać punktów gdzieś indziej. Za tydzień do Łodzi na tor, który bardzo dobrze znasz. Uważasz, że on cię nie zaskoczy? Tym bardziej, że wiadomo, że ten tor łódzki na początku sezonu zawsze jest dziwny.
Uważam, e, Tor łódzki zaskakuje w tym momencie sezonu każdego zawodnika na świecie, jak to było widać nawet tydzień temu czy dwa tygodnie temu bodajże na I M M E, to mało zawodników było zadowolonych. Będziemy na pewno gryźć tam tor, będziemy robić wszystko, żeby ten mecz wygrać. Jesteśmy bardzo zmotywowani i będziemy pracować, żeby tak było. Mamy teraz kilka jednostek treningowych i chcemy zrobić tak, żeby po prostu się najlepiej do tego przygotować i wywieźć stamtąd trzy, dwa punkty w tym momencie.
No jasne, dobra, dzięki z mojej strony.
Dzięki.
Dziękuję.